Witam serdecznie, moim i Państwa gościem jest Radosław Nielek, dyrektor NASK, doktor inżynier Radosław Nielek. Dobry wieczór, panie dyrektorze.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Polityka dominuje we wszystkich teraz serwisach, a w polityce jedną ze spraw, które bardzo mocno nas rozbujały i dużo emocji wzbudziły, to była kwestia nielegalnej, finansowanej z zagranicy kampanii, która wspierała Rafała Trzaskowskiego. Pytanie, dlaczego jej nie zablokowaliście?
Bo nie mamy takich narzędzi do blokowania kampanii, które dzieją się w mediach.
A napisaliście, że zablokowaliście.
Nie, napisaliśmy, że po naszej publikacji, po naszym zgłoszeniu zablokowała ją Meta, co po wyjaśnieniach Mety okazuje się nieprawdą.
Meta powiedziała, że ją zablokowała, dlatego że już po prostu się kampania skończyła.
Meta powiedziała, że nie zablokowała kampanii, natomiast po naszej publikacji kampania się skończyła, to znaczy temu, kto prowadził tą kampanię, skończyły się środki. Z naszej perspektywy po publikacji komunikatu, przy czym publikacja komunikatu była na samym końcu naszych działań, bo wcześniej zgłosiliśmy to zarówno do Mety, jak i do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ta kampania przestała być aktywna, więc jeśli pyta się mnie pan, panie redaktorze, czy zablokowaliśmy kampanię, to nasze działania spowodowały, że jej nie ma. I to poczytuję sobie za sukces mój i przede wszystkim moich pracowników.
A kiedy zgłosiliście się do ABW z informacją o tej kampanii?
Kiedy zgłosiliśmy się do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego informacje związane z wpływem z zewnątrz, to jest pewien ciąg dat, o których między innymi Ministerstwo Cyfryzacji mówiło.
Tak, kiedy przekazaliście informację? Tak.
9, 12, 13, 14 to są te daty, kiedy w różnych...
Pytam się, bo kampania się zakończyła też po publikacji tekstów i jakby jest pytanie o to, że wy opublikowaliście komunikat. Trafiły do was pytania dziennikarskie z Wirtualnej Polski i zmieniliście komunikat.
Nie kojarzę tego.
Wy opublikowaliście kolejny komunikat mówiący o wstrzymaniu tej kampanii finansowanej z zagranicy przez Metę.
Nie, panie redaktorze, to związek przyczynowo-skutkowy nie istnieje. To znaczy my opublikowaliśmy komunikat, po opublikowaniu naszego komunikatu kampanie, najpierw konta przestały być dostępne, a następnie, i w związku z tym napisaliśmy o tym, że te kampanie zostały zablokowane przez Metę, a następnie konta stały się znowu dostępne, ale kampanie stały się nieaktywne, a następnie kilka dni później dostaliśmy wyjaśnienie od Mety mówiące o tym, że to nie Meta zadziałała w tej kwestii pomimo naszego zgłoszenia.
A skąd wiedzieliście, że to jest finansowane z zagranicy?
Wynika to z analizy danych, które są dostępne dla nas i z połączenia pewnych faktów.
Jakie to są dane?
Dokładna treść raportów i te wnioskowanie, które zostało tam przeprowadzone, przekazaliśmy do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i w tym miejscu muszę postawić kropkę. Nie mogę wchodzić w szczegóły tego, co znajduje się w tym raporcie, ale chciałbym zwrócić uwagę panu, panie redaktorze, i wszystkim naszym słuchaczom, że od czasu publikacji naszego komunikatu wszystkie informacje, które pojawiły się w przestrzeni publicznej, wskazują, także dziennikarskie, wskazują na zaangażowanie zewnętrznych podmiotów w tą kampanię.
No to dziennikarze to odkryli, czy wasi analitycy?
Odkryliśmy to my My to zgłosiliśmy, my to opublikowaliśmy, a po naszej publikacji badania, analizy prowadzili dziennikarze, publikując swoje własne teksty i one także wskazują na zewnętrzne
A kto to finansował?
finansowanie. Nie odpowiem panu redaktorowi na to pytanie.
Czy to są te organizacje, które były z siedzibą w Austrii, a które były kierowane między innymi przez byłego szefa węgierskiego wywiadu, ministra, który nadzorował węgierski wywiad w rządzie Gordona Bajnaja, ostatnim rządzie przed Orbanowym?
Panie redaktorze, to nasze ustalenia zostały przekazane do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i wskazują na zewnętrzne finansowanie, a ten trop, o którym pan mówi, jest, rozumiem, jednym z tropów, do których doszli dziennikarze.
Jednym z takich wątków krytycznych wobec tego, w jaki sposób wyglądała ta komunikacja, było to, że napisaliście o tym, że to była kampania, która dyskredytowała trzech kandydatów. No a ona w dosyć jednoznaczny sposób atakowała dwóch kandydatów, czyli przeciwników Rafała Trzaskowskiego.
Ale i napisaliśmy tak w komunikacie, panie redaktorze. Napisaliśmy, że ta kampania dyskredytuje dwóch kandydatów i wspiera jednego.
Panie redaktor,
Bez wskazywania nazwisk, kto w której roli w tej kampanii się znalazł.
a kiedy poinformowaliście komitety?
Komitety?
Tak. One dostały informację po otrzymaniu informacji od przekazaniu tej informacji ABW, czy...
Nie jestem w stanie odpowiedzieć dokładnie na pytanie, kiedy dostały informacje komitety. Natomiast no na pewno kolejność była taka, że najpierw informację dostała Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, a następnie informację dostała Meta.
A komitety w ogóle nie zostały o tym poinformowane?
Panie redaktorze, ale które komitety miały zostać tym poinformowane?
Komitety wyborcze, tych kandydatów, których dotyczyła kampania.
A dlaczego nie 3, 4, 5 innych komitetów wyborczych, którzy się tam nie występowały?
A dlaczego nie? Owszem.
Więc wszyscy wyborcy i wszystkie komitety wyborcze zostały poinformowane dokładnie w tym samym momencie publikacją komunikatu.
No, minister Gawkowski, premier Gawkowski, kiedy był tutaj w studiu, mówił o tym, że jednak te informacje powinny trafiać do wszystkich informacji o możliwych interwencjach, których ingerencjach w polskie wybory powinny trafiać do komitetów wyborczych.
Powinny trafiać do wszystkich. To pana sformułowanie sprzed chwili, więc trafiły do wszystkich, to znaczy do wszystkich obywateli, którzy są takim samym podmiotem wyborów jak komitety wyborcze i wszystkich komitetów wyborczych.
Wczoraj było to posiedzenie Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Panie dyrektorze, tam pojawiło się takie pytanie do pana ministra Olszewskiego, kto w zasadzie odpowiada za ten parasol wyborczy. I chciałem zrozumieć tak naprawdę, czy jest jakaś osoba, która trzyma parasol nad wyborami, czy jest jakaś konkretna osoba, która za to odpowiada.
Panie redaktorze, pytanie dotyczące parasola wyborczego. My jesteśmy częścią tego i za tą część, za którą ja odpowiadam, to ja odpowiadam. Odpowiadam między innymi za analizę otwartych źródeł, które są dostępne i do których Instytut Badawczy ma dostęp i to właśnie robimy w kontekście dezinformacji. Odpowiadam za zgłaszanie informacji do Mety, do Xa i do innych platform. Za to odpowiadam ja. Odpowiadam także za bezpieczeństwo niektórych systemów informatycznych wykorzystywanych przy okazji wyborów, a także za potencjalne włamania.
I komu to raportujecie? Ministerstwu Cyfryzacji?
Tak, no oczywiście raportujemy to Ministerstwu Cyfryzacji.
A kto jest w Ministerstwie Cyfryzacji? Może pan wie, kto jest w Ministerstwie Cyfryzacji odpowiedzialny za parasol? Bo minister Olszewski nie odpowiedział.
Panie redaktorze, no my raportujemy to do Ministerstwa Cyfryzacji, więc w tym kontekście raportujemy to do departamentu, który nas nadzoruje, czyli Departamentu Cyberbezpieczeństwa.
I to właśnie w takim wypadku. Staram się wydedukować, bo to nie było jasne, jak się oglądało tą komisję. W zasadzie kto za ten parasol odpowiada.
Panie redaktorze, ja myślę, że to było bardzo jasne. To znaczy parasol to jest bardzo wiele różnych działań i to wynika z prawa. Na przykład za ochronę samej komisji, Państwowej Komisji Wyborczej odpowiada, co naturalne i to wynika z przepisów prawa, odpowiada Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Za proces głosowania za granicą i bezpieczeństwo placówek dyplomatycznych z kolei odpowiadają jeszcze inne służby, więc za każdy, to jest proces głosowania składa się z bardzo wielu elementów. Tak? Za, nie wiem, bezpieczeństwo mObywatela odpowiada Centralny Ośrodek Informatyki. Więc wybory to nie jest jedno, drugie czy trzecie miejsce, tylko to jest zbiór bardzo wielu puzli i za każdy z tych puzli odpowiada poszczególna instytucja, osoba za jej bezpieczeństwo.
Posłowie Przemysław Czarnek i Andrzej Śliwka podjęli interwencję w siedzibie NASK-u. Twierdzą, że pojawiła się tam policja. Na ten temat porozmawiamy w radiu internetowym RMF24. Słuchaczom RMF FM serdecznie dziękuję. Dyrektor NASK, doktor inżynier Radosław Nielek pozostaje w naszym studiu. Panie dyrektorze, no właśnie, bo to było jeszcze przed pierwszą turą wyborów. Chwilę po tym, jak te informacje pokazały się publicznie, tak naprawdę był 14-15 maja, kiedy one trafiły do opinii publicznej. 16 maja posłowie pojawili się w siedzibie NASK-u. Twierdzą, że pojawiła się też wtedy policja, że to było w związku z tym naruszenie ich możliwości prowadzenia przez nich interwencji poselskiej.
Ale co było naruszeniem możliwości prowadzenia ich interwencji poselskiej?
Pojawienie się policji i
To znaczy fakt, że w sytuacji, w której jest zgromadzenie kilkudziesięciu osób, pojawia się tam też policja?
a było zgromadzenie kilku, było dwóch posłów. Oni twierdzą, że nie było zgromadzenia.
No i sporo mediów przy okazji z nimi, także było to sporo osób i przy tej okazji pojawia się policja. Ja nie widzę tutaj
Ale pojawiła się, czy ją wezwaliście?
policja.
Tak.
Wie pan, NASK jest bardzo specyficznym budynkiem, ten, do którego panowie posłowie chcieli się dostać i do którego zostali wpuszczeni. Zostawili swoje pytania i wyszli. Więc w ramach procedur ochrony tego budynku przy takich sytuacjach związanych z zbiorem znacznej liczby osób, które się spotykają pod budynkiem, no, są procedury ochrony budynku, więc ja nie widzę nic nadzwyczajnego w fakcie, że pojawia się policja.
Ale nie, panie dyrektorze. No ale to, panie dyrektorze, ja rozumiem procedury i rozumiem specyfikę budynku, ale moje pytanie było proste. Czy wezwaliście policję? Czy NASK wezwał policję w tej sytuacji?
Czy NASK wezwał policję?
Tak.
Panie dyrektorze, ja nie mogę wchodzić konkretnie w szczegóły tego, jak wygląda procedura ochrony tego budynku. Natomiast w ramach procedury ochrony tego budynku także w niektórych sytuacjach jest kwestia poinformowania policji.
Ochrona wezwała policję? No,
I jeśli w ramach NASK-u odpowiedniej osoby uznały, panie redaktorze, nie procedura poinformowała policję, tylko procedura zakłada, że jednym ze zdarzeń, czy jednym z kroków w tej procedurze, tak, jest także poinformowanie policji.
znaczy to procedura poinformowała policję?
I ja nie widzę nic nadzwyczajnego. Ja nie rozumiem, szczerze mówiąc, tej obawy, czy tej, powiedziałbym nawet afery, bo to bardzo modne słowo, ostatnio przykleja się do każdego możliwego słowa, związanego z tym, że na miejscu zgromadzenia kilkudziesięciu osób pojawiła się policja.
No, to, że pojawia się policja w momencie w sytuacji jakiegoś zagrożenia nie jest aferą, ale tutaj mówimy o posłach i o interwencji poselskiej. Posłowie są reprezentantami narodu. Z tego powodu pojawia się wątpliwość.
No ale policja nie utrudniała, ani nie uniemożliwiała posłom przeprowadzenia interwencji poselskiej, więc ja nie widzę tutaj żadnego problemu.
A oni mogli wejść w końcu do tego budynku?
Oczywiście nie tylko mogli, ale zostali przez ochronę budynku wpuszczeni do środka.
I spotkali się z...
Spotkali się z dyrektorem działu prawnego, bo ja w tym czasie brałem udział w spotkaniu. Zaraz po tym, jak spotkanie się skończyło, chciałem zejść do panów posłów, ale panowie posłowie uznali, że no nie mają tyle czasu, zostawili pytania i się opuścili budynek.
A odpowiedzieliście już na te pytania?
Z tego co wiem, na część pytań chyba już odpowiedzieliśmy, natomiast na pozostałe pewnie odpowiemy w najbliższym czasie.
Pytam się też o to, oprócz tego, że temu towarzyszyło, wie pan, takie, jak pan powiedział, takie zamieszanie, taka afera, tak? No bo to zafunkcjonowało w mediach, to też jest ten sposób, że to tak zupełnie na serio może być w przyszłości powód na przykład do tego, żeby zakwestionować legalność wyborów. Znaczy my idziemy w państwie polskim w tym momencie w stronę takiej sytuacji, w której dosyć otwarcie jedna i druga strona sceny politycznej zdaje sobie sprawę z tego, że będzie problem ze stwierdzeniem legalności wyborów. Mamy niejasność sytuacji w Sądzie Najwyższym, stąd pytanie.
Panie redaktorze, ale stawia pan tezę, że obecność dwóch policjantów...
Jestem w stanie sobie...
Mogę dokończyć? Stawia pan, panie redaktorze, tezę, że obecność dwóch policjantów podczas interwencji, którzy zabezpieczali tą interwencję, a nie przeszkadzali w jej przeprowadzeniu w żaden sposób, będzie podstawą do podważenia wyborów?
Nie. Podstawą do pewnie do składania bardzo różnych wniosków jestem w stanie sobie wyobrazić, że posłowie każdej strony sceny politycznej są w stanie napisać wniosek, który każdy możliwy wniosek do Sądu Najwyższego w kwestii wyborów. Na pewno kwestionowanie legalności finansowania kampanii będzie jednym z tych wniosków. Stąd te pytania dotyczące akurat tej akcji.
bardzo mocne.
Panie redaktorze, ale to jest dokładnie to, o czym my mówimy od początku tych wyborów. To, co my obserwujemy, to nie są próby wsparcia jednego czy drugiego kandydata przez kogokolwiek, to znaczy przez aktorów z zewnątrz. To, co my obserwujemy, to większość z tych przedsięwzięć ma na celu zwiększenie poziomu emocji i podważenie zaufania do państwa. I to są główne cele aktorów zewnętrznych, którzy podejmują różne działania. Działania w zakresie udawanego wspierania jakiegoś kandydata, działania w zakresie podgrzewania pewnych emocji, promowania pewnych materiałów, ale także działania mające utrudnić państwu funkcjonowanie, na przykład poprzez przeciążenie osób odpowiedzialnych za analizę zagrożeń czy związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa. To są te działania, które obserwujemy. I ma pan redaktor rację. Agentom zewnętrznym, tym, z którymi mamy do czynienia, nie zależy na tym, żeby wygrał ten czy inny kandydat. Zależy im najbardziej na tym, żeby była wątpliwość, czy jakikolwiek kandydat ma prawo wygrać w Polsce.
Jak dużo jest takich ingerencji? Ta pierwsza część tej rozmowy była w dużym stopniu poświęcona tej jednej historii, ale ja rozumiem, że imponująca była jej skala, też finansowa, tak? Dlatego, że ta kampania była w Mecie, na Facebooku bardzo mocno obecna, ale to nie jest jedyna kampania, jak rozumiem, być może nie największa z tych, które się pojawiły.
Panie redaktorze, ja nie mam przekonania nawet, że ona była imponująca ze względów finansowych, bo jak patrzymy na siatki botów, które ściągamy, które zakładają na przykład 5000 sztucznych kont, które są zakładane na różne adresy, prowadzone z różnej infrastruktury, z wykorzystaniem nie tylko na różne adresy IP, także z podawaniem różnych adresów fizycznych w różnych lokalizacjach.
Na różne adresy IP, tak?
Niektóre z tych siatek kont są promowane także na... Nie mają treści, wtedy kiedy są promowane, nie mają nawet treści politycznych, są promowane po to, żeby zwiększać zasięgi.
I nie mówimy już teraz tylko o Facebooku, jak rozumiem, tylko o różnych.
Nie, mówimy o różnych narzędziach, tak? Mówimy o TikToku, mówimy o Xie, mówimy także o Facebooku, więc widzimy takie przedsięwzięcia. Po drugiej stronie to ten content tam generowany, widzimy, że jest używany AI, ale widzimy także w tym kontencie, że są wykorzystane pewne rozumienie specyfiki kultury polskiej, na przykład pokazanie autobusu typu Ogórek z pytaniem, kto z was, ręka w górę, kto jeździł takim autobusem, po to, żeby celować coś specjalnie dla osób starszych, to wymaga pewnej znajomości tego, że takie autobusy faktycznie występowały w Polsce. Więc to nie jest tak, że taka operacja kosztuje 10, 20, 30 tysięcy złotych. Nie, ona nie kosztuje nawet kilkuset tysięcy złotych. To znaczy po drugiej stronie są instytucje, organizacje państwa, parapaństwa, które wydają miliony i nie w złotówkach, tylko w dolarach na to, żeby wprowadzać zamęt w polskiej scenie politycznej, w polskim społeczeństwie.
O jakim rzędzie pieniędzy? Jak duże to są kampanie? Jak długo one trwają?
To jak duże to są kampanie, powiedziałbym, że są bardzo duże, to myśmy,
Ale w stosunku do, wie pan, bo mamy też punkt odniesienia w postaci komercyjnych kampanii, które są w mediach społecznościowych. To jest w gruncie rzeczy bardzo ważny kanał, po prostu handlowy. I chciałem się jakby zorientować, jak duże te kampanie polityczne są w stosunku do tego, co na przykład robią, nie wiem, duże sieci handlowe.
wie pan co, tego nie da się porównać, dlatego że to nie są koniecznie kampanie reklamowe. To nie jest tak, że ktoś kupuje więcej reklam. Choć widzieliśmy na przykład sporo reklam wykorzystujących zwłaszcza wizerunek jednego z kandydatów do promowania inwestycji w jakieś tam papiery, kryptowaluty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc takie kampanie też oczywiście się zdarzają. Natomiast z jakich środków ile one kosztują, to panie redaktorze, żadna z sieci komercyjnych nie korzysta z przejmowania kont, z hakowania kont do tego, żeby prowadzić takie kampanie, żeby zwiększać ich zasięgi, więc nie da się przełożyć, jaka jest wartość przejęcia konta z kilkudziesięcioma tysiącami osób, które są followersami takiego konta, z wydatkiem, nie wiem, miliona złotych na reklamę.
Dobrze, widzicie taką kampanię i co wtedy robicie?
Jeśli widzimy taką kampanię, jeśli ją zidentyfikujemy, to naszym głównym działaniem jest po pierwsze znalezienie punktów zaczepienia, które pozwalają zgłosić skutecznie takie kampanie do platform społecznościowych, dlatego że platformy społecznościowe ściągają takie kampanie tylko wtedy, jeśli one naruszają ich regulamin. Nie ma znaczenia, czy naruszają polskie prawo. Nie ma znaczenia, czy naruszają interes taki narodowy Polski, czy bezpieczeństwa Polski. To dla platform nie jest istotne. Dla nich istotne jest to, czy one łamią jakiś z punktów regulaminu. I staramy się...
A czy to znaczy, że nie macie, że brakuje nam narzędzi prawnych do tego, żeby takie interwencje prowadzić, czy brakuje nam analityki?
Oczywiście brakuje nam narzędzi prawnych, to znaczy państwo polskie nie ma w tej chwili z bardzo nielicznymi wyjątkami narzędzia, które pozwala wyegzekwować od konkretnej platformy ściągnięcia konkretnych treści. Powiem więcej, dyskusja o zbudowaniu takiego narzędzia, wbudowaniu w system prawny toczy się w tej chwili i kilka miesięcy temu.
Jak takie narzędzie powinno wyglądać?
Ja myślę, panie redaktorze, że na przykład prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, który jest jednak wybierany na jakąś kadencyjność, więc ma pewien rodzaj niezależności, powinien mieć narzędzie, które pozwala oczekiwać, wymagać, i to Unia Europejska także takie narzędzia wdraża, od konkretnych platform usunięcia konkretnych treści lub przywrócenia konkretnych treści na platformę, jeśli platforma je usunęła.
No ale to by czyniło z niego, i to jest też pewna wątpliwość kogoś, kto... Nie chcę powiedzieć słowa cenzor, bo to jest złe słowo, ono jest bardzo takie jednoznacznie ukierunkowany, ale czyniłaby go takim gatekeeperem wolności słowa tak naprawdę. I to jest obawa, która się pojawia w tych dyskusjach generalnie o debacie w mediach społecznościowych.
Tak, oczywiście. To jest pewna różnica pomiędzy wolnością.
Wie pan, jeżeli on by podejmował szybko decyzję, no to jest pytanie, no, kiedy sąd byłby w stanie zareagować na to? No, prawdopodobnie nie szybko.
To oczywiście zależy od tego, jak zaprojektowalibyśmy sąd, ale ja bym chciał opowiedzieć panu, panie redaktorze, i naszym słuchaczom o mechanizmie, który już w tej chwili funkcjonuje w Polsce. Otóż jest to mechanizm listy ostrzeżeń. My mamy mechanizm, który pozwala nam umieścić na liście ostrzeżeń jedną z domenę, która w naszej ocenie prowadzi do oszustwa. To znaczy próbują się tam oszukać ludzi, najczęściej na pieniądze lub wyłudzić dane. Ta lista...
Mówimy teraz już o rzeczywistości pozapolitycznej, ale bardzo często dotykającej zwykłych ludzi.
Tak, ale te dwie rzeczy się przecinają, bo w kampanii wyborczej na przykład spora część reklam, która się pojawiała na mediach społecznościowych, to były reklamy wykorzystujące wizerunek polityków do namówienia ludzi do jakichś inwestycji, do zostawienia swoich danych osobowych, właśnie po to, żeby do włamania się im do komputera, właśnie po to, żeby oszukać tych ludzi. Więc taki mechanizm, w którym takie strony czy takie domeny mogę umieszczać na liście, ta lista domen jest jawna. To znaczy, jak ją umieszczę, to wszyscy wiedzą o tym, że to zostało umieszczone, więc każdy może skontrolować, czy umieściłem tam domenę, która jest polityczna, czy taka, która po prostu wyłudza te dane.
No tak, no ale ile osób to zweryfikuje? Bo pytanie...
Dziennikarze, panie redaktorze, pan może to zweryfikować.
No tak. Dobrze, tak, tylko że tutaj chodzi tam prawda o możliwość dosyć szybkiej interwencji w takiej sytuacji jak teraz w kampanii wyborczej. A jak poszczególni właściciele platform reagują na wasze interwencje?
Panie redaktorze, to powiem tylko,
Czy widać różnicę w zachowaniu Mety, Xa? Czy te firmy reagują w inny sposób, czy mniej więcej tak samo? Bo generalnie to, co jest problemem, jak rozumiem, to jest też to, że to są najczęściej organizacje, które są nie tylko pozapolskie, są pozaeuropejskie.
czy wszystkie te firmy w zasadzie działają poza polskim reżimem prawnym? To znaczy rzeczy, które wydają się, czy są według polskiego prawa nielegalne albo do ściągnięcia, platformy i tak oceniają względem swoich własnych regulaminów i względem prawa kraju, w którym są zarejestrowane. Jak reagują na treści? Bardzo różnie. I to wynika właśnie z tej specyfiki prawa krajów, w których są zarejestrowane. To znaczy, jeśli zgłaszamy treści, które są ewidentnym naruszeniem praw autorskich, to znaczy ktoś ukradł komuś jakiś utwór, to tutaj reakcja jest bardzo szybka najczęściej i te mechanizmy działają bardzo dobrze. Jeśli zgłaszamy treści, w których jest groźba popełnienia jakiegoś przestępstwa albo, nie wiem, wobec jakiejś konkretnej osoby, to takie treści też znikają szybko. Ale te treści, które dotyczą dezinformacji, dotyczą wykorzystywania czyichś wizerunków, a także dotyczą skamów, one znikają bardzo wolno.
Jak duża część tych treści, które się pojawiają, a które mają charakter polityczny, jest generowana przez sztuczną inteligencję według pana albo wspierana przez generatywną sztuczną inteligencję?
Wydaje nam się, że większość takich zorganizowanych akcji jest w tej chwili wspierana przez sztuczną inteligencję w różnym zakresie. Czasami to jest kwestia bezpośredniego generowania deepfake'ów, jakiegoś obrazu. Czasami jest to kwestia generowania treści, a czasami ta sztuczna inteligencja zajmuje się po prostu promowaniem konta i udawaniem, że za tym kontem jest człowiek.
A jak duża część tych kampanii jest według was celowana w bardzo konkretny elektorat? To znaczy to, co na przykład było charakterystyczne dla niektórych kampanii w Stanach Zjednoczonych, też takich lokalnych, to było bardzo ciekawe, to było to, że to były kampanie, które służyły do tego, żeby zniechęcić wyborców do pojawienia się wyborców konkretnego kandydata. Jak duża część tych kampanii, które się pojawiają w Polsce, to są kampanie, które są celowane w jakieś określone grupy?
Czy te kampanie, które my obserwujemy, którymi się głównie zajmujemy, to znaczy kampanie związane z wpływem obcych państw, organizacji na proces wyborczy w Polsce, one, tak jak powiedziałem, rzadko są celowane na elektorat jednego konkretnego kandydata, to znaczy, żeby mu pomóc albo zaszkodzić. One są raczej celowane na pewien taki zbiór ludzi o określonych poglądach. Ja podam jeden przykład. Widzieliśmy taką sieć, która była przygotowywana, była właściwie hodowana, użyję takiego słowa, która była skierowana do osób starszych i religijnych. Z treściami, które miały promować, zachęcać do modlitwy, a następnie przenosiła te osoby z platformy takiej jak Meta czy jak Facebook na kanały komunikacji takie jak WhatsApp na przykład, gdzie właściwie bardzo trudno już jest śledzić tą interakcję, to co tam się wydarzy. Więc tak, one są w większości celowane, ale są raczej celowane na pewne grupy osób mających pewne konkretne poglądy, wyobrażenie o świecie albo wiek.
Dyrektor NASK, doktor inżynier Radosław Nielek był gościem popołudniowej rozmowy w RMF FM. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję.